No dobrze, jak się bawisz, Zośka. Fajna woda? Co nie robisz? Co?
To była goła nie? Nie zimno, nie zimno.
Patrzcie, co usłyszałam, kiedy robiłam kartkówkę z historii. Nikolciu, mogę na chwilę? Patrzcie, co tutaj się wykluło. Zostało 5 jajeczek. O, mamunia już idzie. Nie ruda. Jaki słodziak! No zobaczcie do niego. Może nazwę go Piszczek drugi? Jeszcze pomyślę. Dobrze, Nikolcia chce, żeby zamknąć, tak? To dobrze, zamykam. Uwaga, dzióbek! Dzióbka! Okej. Jaki słodziak!
Tu szafirka musiałam zabarykadować z wstążkami i tutaj musiałam związać, bo do jajec próbował dostać. A właśnie, mówiłam wam, on został oddzielony od Poli, bo Poli i on by się wczoraj zadziobali o północy. Babcia musiała go ratować, bo ja nie dawałam rady. I teraz on obecnie jest nad Sofii i Enkelem tu. Latają razem, ale ciągle jak lata w dzień, to tutaj, tu jest taki pręcik i on, jak tą budkę zakładaliśmy, to on był tutaj przecięty, żeby zrobić dziurę. No i on sobie to odgina i on wchodzi do środka, więc musiałam to związać, a jak związałam, to musiałam tutaj zawiązać, bo sobie otworzył górę. Tu pióreczko. Wrzucę wam tutaj zdjęcie za chwilę. Kilka po tym odcinku. Co się tak patrzysz? Oj! Buzi daję. O, leci. O nie, uciekli mi. Uciekli mi. Bo tak tu miałam przejść na głowie.